Chwała Bogu. Witam Was na naszej porannej modlitwie. Witam serdecznie tych, którzy są zgromadzeni przed odbiornikami. Rozpocznijmy dzisiejszą modlitwę pieśnią. Jak mówił święty Augustyn, kto śpiewa, ten dwa razy się modli, więc zaśpiewajmy na początek. Alleluja, chwalmy Pana u świątyni wraz. Chwalmy Go na niebiosach pośród gwiazd. Chwalmy Go za wielkie dzieła Jego rąk. Chwalmy Go, bo króluje pośród nas. Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja. Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja. Chwalmy Pana dźwiękiem rogu, chwalmy Go. Chwalmy Go na cytrze i na harfie. Chwalmy Go na bębnach, chwalmy śpiewem. Wdzięczne struny niech zaśpiewa wnet. Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja. Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja. Na cymbałach dźwięcznych chwalmy Pana. Na cymbałach głośnych chwalmy Go. Na cymbałach dźwięcznych chwalmy Pana. Na cymbałach głośnych chwalmy Go. Wszystko, co żyje, niech chwali Go.
Alleluja. Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja. Boże Ojcze Wszechmogący, my jako Twoje stworzenie, ale nie tylko stworzenie, ale przez Jezusa Chrystusa Twoje dzieci, chcemy dzisiaj, Panie, o poranku uwielbiać Twoje święte imię. Przychodzimy do Ciebie, Panie, aby oddać Ci cześć, chwałę. Może w skromny sposób, naszymi ustami, naszym śpiewem, mocno niewyraźnym, mocno niedoskonałą grą, Panie, ale ze szczerego serca. Chcemy, Panie, rozpoczynać każdy dzień, który nam powierzyłeś, w którym pozwoliłeś otworzyć nam oczy, aby Ciebie wielbić. Chcemy Cię wywyższać, Panie, oddawać Ci cześć, bo Ty jesteś tego godzien. Każde stworzenie, każdy kiedyś zegnie się na dźwięk imienia Jezus Chrystus. Ale my, Panie, już usłyszeliśmy i już przyjęliśmy Jezusa Chrystusa, dlatego my dzisiaj, Panie, skłaniamy się ku Tobie i wielbimy Twoje święte imię. Panie, przyjm tą modlitwę, przyjm, Panie, tą społeczność, te wszystkie modlitwy, Panie, te prośby, które będziemy do Ciebie wznosić. Chcemy Cię wywyższać, ale też prosić Ciebie, abyś otoczył nas błogosławieństwem i opieką. Panie, ten dzień niech będzie Tobie błogosławiony, Tobie miły, Panie, a w tym dniu i nasze poczynania jako Twoich dzieci, Panie, jako Twoich uczniów, którzy chcą za Tobą podążać. Boże, wysławiam Twoje święte imię. Dziękuję Ci, Jezu Chryste, za tą ofiarę, którą poniosłeś za mój grzech, za zmartwychwstanie, za moje nowe narodzenie, za moje życie wieczne w Twoim zmartwychwstaniu. Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że jesteś ze mną, nie zostawiasz mnie, pocieszasz, Panie, prowadzisz, dajesz zrozumienie, uświęcasz mnie. Tobie cześć i chwała. Tak wiele błogosławieństw mam od mojego Boga i Tobie cześć, chwałę oddaję. Amen. Kochani, nie wiem, czy ktoś jest, ktoś ogląda. Przypuszczam, że tak. Niestety dzisiaj nie mam podglądu do, do czatu i do tych komentarzy, które będziecie pisać, ale wciąż zachęcam. Jutro to będzie wszystko przeczytane. Jeżeli tam będą jakieś intencje i prośby modlitewne, to i oczywiście po tej modlitwie dzisiaj będę się w tych intencjach modlił, ale też jutro zostaną one przedstawione i też wspólnie będziemy się modlić. Także nie zniechęcajcie się tym, proszę, piszcie, bo wierzę, że jest to dobre, miłe Bogu, a przede wszystkim wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego, więc módlmy się.
A jeżeli uwierzyliśmy Jezusowi Chrystusowi, a Bóg zapieczętował nas Duchem Świętym przez wiarę, a z wiary jesteśmy usprawiedliwieni, to jesteśmy sprawiedliwi. I właśnie te modlitwy chcemy Bogu zanosić. Kochani, Księga Psalmów, dzisiaj Psalm dwudziesty. I właśnie taki psalm naprawdę piękny, pocieszający, dodający otuchy na, na ten dzisiejszy dzień, zresztą na każdy dzień. Do wykonania psalm dla Dawida. Oby Pan Cię wysłuchał w dniu utrapienia, oby imię Boga Jakuba osłoniło Cię swą tarczą. Niech wyśle Ci pomoc ze świątyni, niech z Syjonu udzieli Ci wsparcia. Niech zechce pamiętać o każdej Twej ofierze, niech go ucieszy Twe całopalenie. Niech raczy udzielić Ci daru według Twoich myśli, niech zechce spełnić każdy Twój zamysł. Ucieszymy się Twoim wybawieniem, za sprawą imienia naszego Boga zostaniemy wywyższeni. Niech Pan zechce spełnić wszystkie Twoje prośby. Teraz się przekonałem, że Pan przyniósł ocalenie swojemu pomazańcowi i będzie go wysłuchiwał ze świętych swych niebios. Wybawienie pochodzące z Jego prawicy jest pełne mocy. Jedni dzięki swym, swoim rydwanom, inni dzięki swojej konnicy, a my dzięki imieniu Pana naszego Boga możemy zostać wywyższeni. Oni pokonani zostali i polegli, a my podnieśliśmy się i stoimy prosto. Panie, ocal swojego króla i wysłuchaj nas w dniu, w którym Cię wzywamy. Boże Ojcze, dziękuję Ci za te słowa, które tutaj dajesz nam w swoim słowie, w tych pismach, Panie, które dla nas zostawiłeś. Wiele osób próbuje swoimi siłami cokolwiek wskórać, iść swoją drogą, żyć, Panie. Ja kiedyś taki byłem, ale dałeś mi zrozumienie, dałeś mi poznać, że to wszystko, chociaż wydaje się z zewnątrz może piękne, prowadzi na zatracenie. Ale ja w Twoim imieniu dzisiaj, w imieniu Jezusa Chrystusa mogę zostać wywyższony, Panie. I to jest piękne, że Panie, ja wywyższam Ciebie, ale Ty wywyższasz mnie. Bo Panie, kiedy byłem umarły, to umarły człowiek leży, jest poniżony, jest nisko. Ale Panie, przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, przez wiarę, którą Panie mi dałeś, ja zostałem podniesiony, zostałem właśnie wywyższony. Ja mogę stać i mo- można mnie widzieć, Panie, dzięki Tobie. A właściwie Jezusa Chrystusa, który to wszystko uczynił. Tobie cześć, chwała i uwielbienie. Dziękuję Ci, Panie, za to, że i mnie w ten sposób wywyższasz i prowadzisz. Bądź uwielbiony. Chwała Ci, Panie, bo raduje się moje serce z tego, że nie jestem sam. Wiem, że, Panie, właśnie mogę polegać na Tobie, na imieniu Jezus Chrystus, bo ono jest prawdą, ono jest drogą i ono jest życiem, a ja wszystkiego tego mogę doznać. Chwała Ci, Panie, cześć i uwielbienie. Amen.
Zaśpiewajmy kolejne pieśni Bogu na chwałę. Mam nadzieję, że też będzie za niedługo taka możliwość, że i te pieśni, które tutaj śpiewamy, będzie można wyświetlić tak, żebyście i razem z nami mogli zaśpiewać. Mam nadzieję, że to nagłośnienie i te problemy techniczne również skończą się, będzie lepsze nagłośnienie i można będzie też radować się tam, gdzie jesteście. A tymczasem przypominam, aby ci w szczególności, którzy nie mają swojego kościoła, swojego zboru, aby nie zapominali i codziennie przynosili Bogu w modlitwach prośbę o Kościół, aby wam wskazał Kościół, pokazał Kościół, zbór, do którego pan, macie się przyłączyć, do którego macie się poddać i, i być w tej społeczności, bo to jest piękne i w szczególności to jest pomysł Boży, abyśmy byli w społeczności. Chrystusie mym nadzieję mam, On moim światłem, pieśnią mą, On fundamentem, skałą mą, On mnie prowadzi w dzień i w noc. Jak wielka moc miłości tej, co daje pokój duszy mej, pociesza mnie i wszystkim jest, Bożej miłości dziś żyć chcę. Człowiekiem stał się Chrystus Pan, niewinnym dzieckiem Bóg się stał. Miłości sprawiedliwej dar, wzgardzony Boży Syn nam dał. Na krzyżu tym, gdzie Jezus zmarł, by za nas swoje życie dać. Mój każdy grzech na siebie wziął, w śmierci Chrystusa życie ma. Mój każdy grzech na siebie wziął, w śmierci Chrystusa życie ma.
Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest. Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest. To mój król, moja pieśń, życie me i radość ma, moja moc i mój miecz, pokój mój, tym jest mój Pan. Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest. Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest. To mój król, moja pieśń, życie me i radość ma, moja moc i mój miecz, pokój mój, tym jest mój Pan. Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest. Chrystus jest życiem mym, a śmierć zyskiem jest. Boże Ojcze Wszechmogący, po ludzku patrzeć, umrzeć, kiedy życie moje umiera, czyli tracę wszystko. Ale Panie, w Twojej logice, w Twoim zamyśle, w Twoim, Panie, rozumieniu, kiedy wszystko to, co do tej pory było we mnie, umrze, pójdzie na zatracenie, To wtedy, Panie, będę miał życie wieczne. To wtedy będzie Chrystus uwielbiony. Bo wszystko, co moje, Panie, zniknie. Wszystko to, co mnie odciąga od Ciebie, zniknie. Bo ono musi umrzeć, ono musi być zostawione. A Panie, tylko Ty pozostaniesz. I o to chodzi. Boże Ojcze Wszechmogący, w tej dzisiejszej modlitwie chcę przynieść przed Twoje oblicze wszystkich tych, którzy przechodzą różnego rodzaju próby wiary, Panie, których, Panie, dotyka się Twoje Słowo, których Duch Święty prowadzi, których Duch Święty uświęca i pokazuje, w którym miejscu są. Panie, modlę się za tymi wszystkimi, którzy muszą umrzeć dla siebie, dla swojego życia, po to, aby żyć w Jezusie Chrystusie. Aby okazała się prawda, że idą za Tobą. Prawda ich wiary, Panie, która usprawiedliwia. Panie, to są ciężkie próby. Tak często nam się wydaje, że my, Panie, wszystko Tobie oddaliśmy. Ale Ty doskonale widzisz nas, Ty znasz nasze serca, Ty znasz nasze umysły lepiej niż my sami siebie i pokazujesz nam, jak wiele jeszcze musimy odrzucić, jak wiele jeszcze umrzeć musi w nas. I znowu po ludzku. Niesamowite słowa, można by było powiedzieć herezję i nawet brednie, ale Ty mówisz, kto bardziej kocha męża, żonę, rodziców, dzieci, swoje przyjemności, bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Panie, ja wiem, że Ty w tych słowach nie odrzucasz naszych bliskich i mamy ich kochać, ale pierw mamy umiłować Ciebie całym sercem, duszą, myślą i siłą. A z tego, Panie, będziemy kochać innych jak siebie samego. Panie, w tych przykazaniach jest mądrość, chociaż na pierwszy rzut oka, ucha może wydawać się niedorzecznością. Ale Panie, wszystko, co Ty czynisz, wszystko to, co Ty dopuszczasz, jest dobre i ma Tobie chwałę przynosić. Panie, wesprzyj tych wszystkich, którzy stoją przed próbami wiary. Zmiłuj się nad nimi, poprowadź. Niech Twoja ręka ich, Panie, prowadzi. Niech Twoje ramię ich posila, wzmacnia, podnosi, kiedy upadają, aby ta wiara okazała się w nich, aby oni sami zobaczyli i aby inni zobaczyli, że Ty jesteś rzeczywiście na pierwszym miejscu. Ty jesteś najważniejszy ponad wszystko. Wołam za nimi, proszę Cię. Amen.
Kochani, w dzisiejszej modlitwie też chcę, abyśmy modlili się o Kościół, o Kościół globalny, Kościół Jezusa Chrystusa, który składa się z kościołów lokalnych, ze zborów, z parafii. Tam, gdzie ludzie rzeczywiście zgromadzają się, gdzie Bóg ich dotyka, aby może czasami w tych, tych, tych kościołach jest jakieś niezrozumienie, aby oni wytrwali, ci, którym Bóg się pokazuje. I abyśmy modlili się o wszystkich pastorów, księży, batiuszków, liderów, których Bóg tam ustanowił w tych, tych zborach, w tych parafiach, w tych społecznościach, aby w mądrości podejmowali wszystkie decyzje i aby się nie zachwiali. Boże Ojcze Wszechmogący, Ty powołałeś swój Kościół, święty Kościół Jezusa Chrystusa do życia. Duchu Święty, kiedy zstąpiłeś, kiedy przyszedłeś, aby nas posilać, pokrzepiać, aby w miejsce Jezusa sprawować, Panie, tą służbę, wtedy narodził się też i Twój Kościół. I wołamy Cię, wołamy, Panie, do Ciebie za Twoim Kościołem, prosząc Cię o Twoje zmiłowanie dla niego, o łaskę, o Twoją opiekę, bo, Panie, Twój Kościół dzisiaj Ciebie potrzebuje. Niestety dopuściliśmy do tego, że grzech się wdarł. Nie przeciwstawialiśmy się temu grzechowi tak, jak pouczało nas Twoje słowo. W wielu przypadkach zlekceważyliśmy, nie wierzyliśmy, Panie, i dzisiaj z tego powodu cierpi Twój Kościół. Przepraszam Cię, Panie, za to i wołam, zmiłuj się, Panie, okaż litość i pomóż wyjść z tego, tej doliny cienia śmierci, w której znalazł się Kościół. Bo Kościół przecież ma być żyjący, ma żyć, tętnić życiem, bo Ty, Chryste, żyjesz. Niestety dzisiaj przechodzi wiele problemów. Panie, pomóż swojemu Kościołowi, pomóż, Panie, tym, którzy w tym Kościele się znajdują. Może są w jakichś zborach, Panie, które rzeczywiście już daleko odeszły, ale oni zobaczyli Ciebie, usłyszeli ten delikatny powiew, zobaczyli Boga, abyś ich poprowadził, abyś dał im siły, Panie, do tego, żeby uwierzyli Tobie i, i te wszystkie przeciwności, które się gdzieś tam pokazują, aby umieli je przezwyciężyć, przejść przez nie. Proszę Cię, Panie, też o tych wszystkich, których Ty, Panie, powołałeś jako pasterzy, aby opiekowali się Twoją trzodą, abyś wejrzał na nich, Panie, i ich prowadził, aby Twoje błogosławieństwo, Twoja opieka i Twoja ochrona na nich spoczęła. I przede wszystkim, Panie, Twoja mądrość i Twoja miłość, aby wszystko to, co czynili, czynili w Twojej mądrości i w Twojej miłości, Panie, do Ciebie oraz do tych, których, Panie, im powierzyłeś. Aby wszystkie te decyzje, Panie, naprawdę były w Twojej mądrości podejmowane, a tych decyzji jest dużo. I, Panie, kiedy ktoś powstaje z tych martwych, to szatan próbuje się dobrać, aby go przyciągnąć z powrotem. I on walczy, Panie, o, o duszę Twojego stworzenia. Dlatego prosimy Cię o Twoje wspomożenie i wsparcie. Ty pokonałeś szatana i wiemy, że przez wiarę i my pokonamy go. Dlatego prosimy Cię, wzmocnij naszą wiarę. Wzmocnij wiarę tych, którzy gromadzą się w Twoim Kościele, tych, którzy są, się opiekują, Panie, Twoim Kościołem, aby to wszystko, co się dzieje, naprawdę powodowało wzrost tego Kościoła, a nie upadek. Aby powodowało, że będziemy jaśnieć, że będziemy szli z tym światłem, będziemy, Panie, pielgrzymować i inni będą poznawać, jakim pięknym, wspaniałym Bogiem jesteś. I będą mogli poznać prawdziwego Boga, będą mogli poznać prawdziwy Kościół. Nie z wyobrażeń, Panie, ale taki, jak Ty go powołałeś i jak Ty go stworzyłeś. Proszę, zmiłuj się, Panie, nad Twoim Kościołem, nad tymi wszystkimi zborami, parafiami, Panie, rozproszonymi po całej ziemi. Bo wierzę, że w tych miejscach są, Panie, ludzie, którzy Ciebie szukają, którzy może wszystkiego nie rozumieją, ale Ty pomóż im zrozumieć. Ty, Panie, wesprzyj tych duszpasterzy, aby i oni zaopiekowali się, Panie, tymi owieczkami, które chcą przyjść do Ciebie, które się gdzieś pogubiły, ale szukają pomocy. Powierzam to Tobie w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Otwórzmy sobie Ewangelię według świętego Mateusza, dwudziesty rozdział. Tych, którzy oglądają nas, też zachęcam do tego, abyście otworzyli swoje Biblię i również czytali i patrzyli, co tam Bóg dzisiaj mówi do ciebie, drogi przyjacielu, drogi słuchaczu, do, dla, do ciebie, kimkolwiek jesteś, a, a trafiłeś czy na ten kanał, czy do tego miejsca. Królestwo Niebieskie podobne jest do pewnego gospodarza, który wyszedł o świcie, by nająć robotników do swojej winnicy. Umówił się z nimi o denara na, za dzień i posłał ich do swojej winnicy. Gdy wyszedł o trzeciej godzinie, zobaczył innych stojących na rynku bez pracy. Tym też powiedział: idźcie i wy do winnicy, a co będzie należne, dam wam. Poszli więc. Wyszedł ponownie o godzinie szóstej i o dziewiątej i uczynił podobnie. A kiedy wyszedł o jedenastej, znalazł jeszcze innych stojących. Zapytał ich: dlaczego przez cały dzień stoicie tu bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nikt nas nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nastał wieczór, powiedział właściciel winnicy do swojego zarządcy: zwołaj robotników i daj im całą zapłatę, zaczynając od ostatnich do pierwszych. Gdy przyszli ci z jedenastej godziny, otrzymali po denarze. Kiedy zatem podeszli pierwsi, uważali, że otrzymają więcej. Jednak i oni otrzymali po denarze.
Biorąc więc, narzekali na gospodarza. Mówili: ci ostatni pracowali jedną godzinę, a zrównałeś ich z nami, choć dźwigaliśmy ciężar dnia i spiekoty. A on każdemu z nich tłumaczył: przyjacielu, nie krzywdzę ciebie, czy nie umówiłeś się ze mną na denara? Weź swoje i odejdź. Chcę dać temu ostatniemu jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czemu zepsutym okiem patrzysz, że jestem dobry? Tak właśnie ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Kiedy Jezus szedł do Jerozolimy, wziął osobno dwunastu uczniów i w drodze powiedział im: oto idziemy do Jerozolimy, tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Skażą go na śmierć, wydadzą poganom na szyderstwo, na ubiczowanie i ukrzyżowanie, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. W tym czasie podeszła do niego matka synów Zebedeusza razem ze swoimi synami i mając pewną prośbę do niego, kłaniała się. On odezwał się do niej: czego chcesz? Rzekła mu: spraw, aby ci moi dwaj synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, drugi po lewej twojej stronie. Jezus odpowiedział: nie wiecie, o co prosicie? Czy potraficie wypić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: potrafimy. Rzekł im: kielich mój wypijecie, lecz przyznać siedzenia po mojej prawej i lewej stronie nie do mnie należy. Ono jest dla tych, którym przygotował je mój Ojciec. Kiedy dziesięciu dowiedziało się o tym, oburzyli się na owych dwóch braci. Wtedy Jezus przywołał ich i powiedział: wiecie, że przywódcy narodów trzymają je w jarzmie i że dostojnicy poddają je swojej władczej woli. Nie tak będzie między wami, lecz kto wśród was będzie chciał stać się kimś wielkim, ten będzie waszym sługą, a kto będzie chciał być pierwszy wśród was, będzie waszym niewolnikiem. Jak i Syn Człowieczy przyszedł nie aby być obsługiwanym, lecz aby służyć i oddać swoje życie jako okup za wielu. Kiedy wychodzili z Jerycha, szedł za nimi wielki tłum, a dwaj niewidomi siedzieli tam wtedy przy drodze. Gdy się dowiedzieli, że to Jezus przechodzi, zaczęli wołać: zlituj się nad nami, Panie, Synu Dawida. Lecz tłum ich strofował, żeby byli cicho. Oni jednak jeszcze głośniej krzyczeli: Panie, Synu Dawida, zlituj się nad nami. Zatrzymał się Jezus, przywołał ich i powiedział: co chcecie, abym zrobił dla was? Odpowiedzieli: Panie, aby nasze oczy się otwarły. Użalił się Jezus, dotknął ich oczu, a oni z miejsca przejrzeli i poszli za Nim. Boże Ojcze Wszechmogący, dziękujemy Ci za to słowo. Dziękujemy Ci, że i nasze oczy zostały dotknięte, że mogliśmy, Panie, przejrzeć i dzisiaj możemy iść dalej za Tobą. Panie, spraw, aby to, co dzisiaj usłyszeliśmy, wypełniło nasze serca, żeby to, Panie, zaczęło wydawać w naszych sercach owoc i z serca, Panie, dalej wychodziły słowa, abyśmy, Panie, mogli Ciebie wielbić, świecić, Panie, oznajmiać Twoje dzieła.
Prosimy Cię, poprowadź nas przez resztę tego dnia, aby on był Tobie na chwałę, aby inni widzieli, Panie, jak wielki, sprawiedliwy i wspaniałym Bogiem jesteś. Bądź uwielbiony i wywyższony. Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Przepraszam, że dzisiaj nie mogę się pomodlić o to, co tam piszecie. Jutro odczytamy wszystkie. Jeżeli w ogóle ktoś potem trafi na to nagranie, na tą modlitwę, będzie chciał odsłuchiwać, zawsze może napisać w komentarzu pod właśnie ostatnią modlitwą. Ja zawsze to przeglądam, tak żeby zobaczyć te wszystkie intencje, tak żebyśmy się mogli wspólnie modlić, aby Boga wywyższać. I jak powtarzałem za Pismem Świętym, wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. Cieszmy się, że Bóg nam zostawił to narzędzie i możemy do niego mówić. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię, zostańcie z Bogiem.